Gość Radia Republika.
Siódma dziesięć to jest poranek Radia Republika. Proszę Państwa, ważny dzień wczoraj w polskim parlamencie i porozmawiamy teraz o tym wszystkim, co się wydarzyło. Poseł Jarosław Sachajko, Koło Wolnych Republikanów, jest teraz gościem Radia Republika. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Panie pośle, czy czuje się pan uspokojony? Bo wczoraj premier stwierdził, że państwo zdało egzamin, ale też stwierdził, że mieliśmy szczęście, że ta działalność sabotażowa na kolei no, nie przyniosła ofiar. To z tego oczywiście należy się cieszyć, ale no ale tutaj zachowanie państwa i służb, powiem szczerze, coraz więcej jest pytań na ten temat niż odpowiedzi.
Panie rektorze, i tak i nie, bo, bo zależy, jak na to szeroko popatrzymy. Jeżeli byśmy popatrzyli tak całkiem szeroko z, roku, z lotu ptaka, to, to niestety obecnie rządząca, jeszcze dwa lata temu opozycja, robili wszystko, żeby oślepić i ogłuszyć polskie państwo. No przecież ta skoordynowana akcja, teraz już wiemy, że to był odprysk akcji hiszpańskiej, czyli o, o, odprysk tego, co Ruscy robili przy tam próbie oderwania Katalonii od Hiszpanii, czyli po prostu zniszczenia możliwości używania Pegasusa. I proszę zobaczyć, to się udało. Udało się to panu premierowi Tuskowi razem, przepraszam, z całą ferajną ograbić polskie służby z oprogramowania właśnie do walki z terrorystami, czyli z ruskimi. Teraz proszę zobaczyć, pan premier Tusk wygrał i ja zakładałem, bo to, co on wtedy robił, to było irracjonalne. To mówienie o tym, że, że na białoruskiej granicy to są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi, kiedy widzieliśmy no po prostu fizyczny atak na przejściu, kiedy, kiedy no po prostu armatki wodne musiały trzymać tych nasłanych no, migrantów, ale to, to byli jacyś żołnierze, to nie byli migranci, bo zwykli ludzie przecież nie atakują tak fizycznie wojska i policji. Ale teraz już pan od dwóch lat pan premier Tusk rządzi i on dalej podsyca tę, tę właściwie wewnątrzpolską nienawiść.
Ale jak to? Przecież ro- robi srogie miny i mówi, że będzie tarczę wschód budował, tylko y, przez tę tarczę wschód, no y, jak sam powiedział, y, ci y, dywersanci przeszli w tej z powrotem bez żadnego y, kłopotu.
No to, to jest, a to jest kolejna rzecz, co, co, z której nie mogę wyjść z podziwu, że jak pan premier coś mówi, coś obiecuje, to po prostu mówi i obiecuje i właściwie nie ma, nie ma to później żadnego pokrycia w rzeczywistości, a, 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 a poparcie dla pana premiera Tuska, właściwie dla tej całej opcji rządzącej jest gigantyczne. No, przy tym, co przez te dwa lata się zdarzyło, a właściwie się nie zdarzyło, przy tym rozwalaniu państwa, rozwalaniu gospodarki, narażaniu wszystkich Polaków na utratę zdrowia. No wczoraj koleżanka mówiła, że jej tato dostał skierowanie na CITO do szpitala i, i po, poszli i za dwa lata będą mogli się dostać. No, no przecież to są tak nieakceptowalne terminy, że, że, że głowa mała. I dalej to poparcie jest bardzo duże, tylko sam pan premier mówił, prawdę mówiąc mówił to powtarzając generałów natowskich, że Ruscy mogą za dwa lata zaatakować kolejne państwo natowskie. I teraz przez te dwa lata, jeszcze raz, nic się nie dzieje. No przecież w ubiegłym roku nie wydano dwudziestu miliardów, dwudziestu miliardów na zakup uzbrojenia. W tym roku będzie jeszcze gorzej, bo jeżeli po siedmiu miesiącach wydano tylko szesnaście procent z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, no to tu fizycznie nie ma jak tego wydać, nawet jakby się spieli, a widzimy, że w budżecie nie ma pieniędzy. A jednocześnie dalej jest kontynuowana wojna polsko-polska, cały czas są podsycane bardzo niezdrowe emocje i ja już nawet nie wymagam od nich, chociaż powinni przeprosić za te wszystkie kłamstwa, które wypowiadali, jak byli w opozycji. Przeprosić za, za właśnie to, że straciliśmy możliwość korzystania z Pegasusa. Powinni przeprosić za niespełnione obietnice, sto konkretów na sto dni, a jak jestem przy Pegasusie, jedna z obietnic to była, że ujawnią wszystkie osoby, które były podsłuchiwane Pegasusem, a do tej pory tego nie zrobili. A dlaczego tego nie zrobili? Bo tam nie było złamania prawa. Prawdopodobnie tam właśnie byli podsłuchiwani szpiedzy i nie mogą tego ujawnić, bo już byłoby wiadomo, kto jest szpiegiem i kto jest w tej chwili pod obserwacją naszych tajnych służb. To się powinno zdarzyć, nie zdarza się, a dalej jest niszczona wspólno, wspólnota narodowa, bo wojnę wygrywa naród jako całość, a nie wojsko, którego, tak jak pan redaktor zauważył, nie ma, nie jest ono powiększane, nie jest ono wzmacniane, a wprost to, co się stało z panią pułkownik rzeczniką, rzeczniczką Straży Granicznej, wprost pokazuje, że ludzie, którzy narażają swoje zdrowie, życie, do, dokładnie narażają na swoje zdrowie, życie, przecież oni też mają rodziny, oni są czyimiś synami, No, są, są przez obecną władzę no, poniżani i jak coś się im stanie, to władza pokazała.
Panią, panią Anną Michalską, tak.
Zostajecie sami sobie, nie macie żadnej pomocy z państwa, radźcie sobie sami. Więc to te wszystkie działania to jest po prostu albo jakiś osiemnasty, połowa osiemnastego wieku, zaraz przed zaborami, a może już po pierwszym zaborze. Chociaż Stany Zjednoczone, Pete Hegseth mówił, że w tej chwili jesteśmy w trzydziestym dziewiątym roku lub właśnie w latach osiemdziesiątych.
No a tak, ale to też, to też nie jest dla nas ten trzydziesty dziewiąty rok dobra, tak, ym, dobra aluzja, zwłaszcza jeśli chodzi o spoistość społeczną w obliczu wojny.
Jest bardzo zła <laughs> właśnie. No.
Panie pośle, ale bo tak chciałem powiedzieć, że takie generalnie narzekanie, że władza słaba, jednak ludzie ją popierają, to proszę już zostawić tutaj nam dziennikarzom.
Tak.
Natomiast do polityków jest pytanie, no w takim razie dlaczego szeroko bardzo pojęta opozycja nie jest w stanie przekonać ludzi? No bo to jakby jeżeli władza słaba, a ludzie wciąż ją popierają, to może dlatego, że nie widzą kontroferty. Czy coś tutaj jest pana zdaniem w narracji partii opozycyjnych nieskutecznego, niedobrego, czy też nie przebija się do świadomości społecznej? No bo rzeczywiście można zadać pytanie, dlaczego władza wciąż cieszy się poparciem, chociaż rządzić nie umie, a ludzi oszukuje.
Ja mam kilka na ten temat odpowiedzi. Wszystkie no, no, zbierają się w jedną całość. Proszę zauważyć, że władza ma gigantyczną przewagę medialną. Zakładając, że Republika ma osiem procent oglądalności, w Polsce dwadzieścia cztery ma dwa procent, Telewizja Trwam jeden procent, to proszę zobaczyć, prawie dziewięćdziesiąt procent tych mediów jest po drugiej stronie.
Ale panie profesorze, to ja od razu skontruję ten argument zapewne słuszny, ale Karol Nawrocki mimo ogromnej przewagi opozycji wygrał i to wygrał A w internecie, B głosami młodego pokolenia, czyli przy skutecznej kampanii można wygrać.
Po drugiej stronie, no tak, tylko tam bardzo dużo pomógł sam pan premier Donald Tusk. No tu no, nie wolno mu ujmować tego, że jego wypowiedzi, jego zachowania, no, no w ten wywiad u pana redaktora Rymanowskiego, no, pokazał ludziom, że hola hola. Po drugie jednak tu pan redaktor wspomniał o opatrzności, która nad Polską czuwa. Naprawdę to też tego nie można pomijać, należy to docenić, bo to jednak wielokrotnie udało nam się w naszej historii dzięki tej opatrzności przetrwać i to też była no właśnie taki, taka opatrzność, bo proszę sobie wyobrazić, co by było, jakby pan, jakby pan Trzaskowski był prezydentem. No to, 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 to jest po prostu, no możemy długo opowiadać, co by było. Jakby pan był Trzaskowski prezydentem, przecież obecna władza wciąż nie może wyjść z szoku, że pan prezydent Karol Nawrocki dotrzymuje obietnic wyborczych. Oni co chwilę mówią, że on nie ma do tego prawa, co robi. Ma pan redaktor rację, na prawicy jest wielki problem podziałów, gigantycznych podziałów i w Prawie i Sprawiedliwości, i pomiędzy Konfederacją i Konfederacją Korony Polskiej. Ja apeluję i, i, i dziękuję za to pytanie do wszystkich opcji politycznych. Usiądźmy, znajdźmy te pięć, dziesięć punktów najważniejszych, co do których się nie spieramy i mówimy, że one są najważniejsze. A to jest właśnie zmiana konstytucji w kilku, kilkunastu punktach, to jest zmiana ordynacji wyborczej, to jest wprowadzenie demokracji bezpośredniej, żeby Polacy mogli na co dzień wyhamować jakieś barbarzyńskie zachowania, antygospodarcze zachowania władzy. No, tych narzędzi wciąż w Polsce nie mamy i na to się powinniśmy umówić. I ja nie przesądzam, czy powinien być system prezydencki czy kanclerski, ale prawica jednak w tych ważnych sprawach powinna się dogadać, a nie jedni opowiadają, że wiedzą najlepiej, nie pokazując, co to znaczy, a drudzy mówią o resecie konstytucyjnym, też nie mówiąc, co to jest, co to oznacza i w jaki sposób to ma być zrobione, a trzeci z kolei mówią, że wszyscy są najgorsi, tylko my jesteśmy najlepsi, ale nie pokazują, co to oznacza, że my jesteśmy najlepsi i jaką mamy ofertę. I ja zwracam uwagę kolegom bardzo szeroko, jak, jak pan redaktor widzi, że jeżeli tak się będziemy zachowywali jako prawica, to premier Donald Tusk ma kolejną kadencję w kieszeni, bo tak to wygląda. Po drugiej stronie, proszę zobaczyć, przechodzą ustawy, które przez dwadzieścia lat nie mogły przejść przez, przez Sejm. Poczynając od tej ustawy łańcuchowej, poprzez ustawę zamykającą produkcję zwierząt futerkowych. W tej chwili mamy związki partnerskie. Premier Tusk wykosił właściwie swoich konkurentów politycznych. Oni wszyscy pójdą z nim na jednej liście, czyli co to będzie oznaczało? Będzie miał najwyższy wynik, czyli d'Hondt dołoży mu trzy pięć punktów procentowych. Jednocześnie Lewica weźmie swoje punkty po drugiej stronie, więc premier Tusk w tej chwili próbuje udawać. No, wczoraj zrobił to bardzo słabo w parlamencie, ale takiego męża opatrzności, że, że tu państwo działa, że poradziło sobie, poradziło sobie z tym atakiem terrorystycznym na, na kolei. Oczywiście nie poradziło sobie, bo jakby ja rozumiem, że państwo sobie radzi z atakiem terrorystycznym, kiedy do tego ataku nie dochodzi. A tutaj nie dość co doszło do tego ataku, to jeszcze sprawcy uciekli, a pan premier Tusk teraz będzie prosił Białoruś i Rosję o ich wydanie. No może sobie od razu y, oczywiście prosić, tylko to będzie nieskuteczne. Ale jednak ta przewaga medialna jest ogromna. Od, od tygodnia, czy od dwóch tygodni jestem przewodniczącym Koła Wolni Republikanie i zaczynamy właśnie rozmowy z poszczególnymi ugrupowaniami właśnie o tych sprawach wspólnych, które nas jednoczą, bo wiadomo, będzie nas dużo dzieliło, ale Polska jest w tej chwili najważniejsza i takie kopanie się po kostkach, a niestety czasami słyszę dużo wyżej, To, to, to po prostu nie przystoi prawicy, bo, bo, bo kolejna kadencja pana premiera Tuska w tej chwili jest bardzo, bardzo prawdopodobna.
Panie pośle, wczoraj marszałek nowy został wybrany przez nasz Sejm, pan towarzysz marszałek Czarzasty z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Może to dobrze paradoksalnie, że to właśnie taką twarz sobie przybrała ta koalicja trzynastego grudnia wprost ze stanu wojennego.
Już jakby nie ma złudzeń.
No, pan, pan redaktor chyba trochę źle powiedział, bo to nie pan towarzysz Czarzasty, tylko towarzysz Czarzasty. On sobie, oni sobie z panami poradzili czy w czterdziestym piątym powiedzieli, że już panów nie ma i, i, i niestety...
No, wrodzona uprzejmość mnie zgubiła, rzeczywiście.
<laughs> Dokładnie. Bardzo, znaczy, ludzie mogą popełniać błędy, bo jesteśmy tylko ludźmi, chodzimy do spowiedzi, wyrażamy skruchę. Tylko proszę zobaczyć, u pana marszałka Czarzastego zabrakło tej skruchy. Tam nie ma żadnej skruchy. On jest wprost dumny z tego, co, co robił. To przecież on sam mówił, że to, że jest komunistą, to wie. Sam pisał o tym, więc jeżeli byłaby jakakolwiek skrucha, mówienie o tym, że tak, to był wielki błąd i tam mógł, mógł szukać usprawiedliwień. Mieliśmy czterdzieści tysięcy wojsk, czterysta tysięcy wojsk okupacyjnych na, na terytorium Polski i tak dalej, i tak dalej, ale mówienie o tym, że Jaruzelski to jest bohater, a, a pułkownik Kukliński wprost.
No, mało tego, pa, pani, pani Anna Maria Żukowska, pani poseł napisała, że lewica to lewica, ma swoje korzenie w rewolucji francuskiej i, uwaga, październikowej.
No tak, tylko może część naszych słuchaczy nie, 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 nie do końca sobie zdaje sprawę, że to były największe rzezie, ta francuska, <laughs> później ta październikowa, w ogóle jakie mogły być. No Ruscy posunęli się do tego,
Wczoraj to napisała, to nie, nie, nie trzydzieści lat temu, tylko wczoraj.
no ale no właśnie dlatego ja próbuję rozszerzyć tę, tę jej myśl na, na, na fakty, które się zadziały po tych dwóch wydarzeniach. Przecież tam krew płynęła, a Ruscy prawie pięć procent społeczeństwa y, mieli w gułagach jako, jako y, darmowa siła robocza. Więc tak zbrodnicze, <laughs> zbrodnicze systemy polityczne i oni się z tego cieszą, no dlatego to jest przerażające, że tutaj nie ma żadnej refleksji, bo w latach osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych propaganda była no, no, równie silna jak teraz.
Panie pośle, bo to tak, mamy już jakby rozumiem, że zgadzamy się co do oceny rodowodu towarzysza marszałka, no ale tak jak wczoraj powiedział prezydent, możemy się z tym nie zgadzać, ale Sejm podjął decyzję i należy ją szanować, skoro szanujemy nasze państwo.
No ale
Czego pan się spodziewa po Czarzastym jako marszałku Sejmu? Czym to się będzie różnić od tego takiego, tej próby takiego gwiazdorskiego marszałkowania przez Szymona Hołowni? Już jakby jak mówię, no zostawmy na boku, chociaż trudno, rodowód polityczny i zastanówmy się nad pragmatyką polityczną, no bo Sejm ma przed sobą pewne zadania i powinien pracować sprawnie, a równocześnie marszałek Sejmu to jest takie stanowisko, gdzie wymaga się od kogoś, żeby starał się być jednak bezstronny w takim sensie, żeby dopuszczał również opozycję do realizacji swoich pewnych celów. No to nie zawsze się w polskim parlamencie sprawdzało w różnych kadencjach.
No i teraz znowu ja jako taki trochę niepoprawny optymista, niestety dzisiaj to nie wybrzmiało w moich wypowiedziach, liczę na to, że pan...
No przed chwilą o rewolucji październikowej rozmawialiśmy, więc tak mało optymistycznie.
No i, i wizja przyszłości prawicy, do, jak się szybko nie otrząśnie, też nie była najlepsza. Ale tutaj pan marszałek wczoraj powiedział jedno zdanie i chciałbym, żeby ono się spełniło, że on będzie trzymał się tych standardów, jakie zostały narzucone przez marszałka Szymona Hołowni, jeżeli, Hołowni, jeżeli chodzi o prowadzenie obrad. Bo pan marszałek Czarzasty no, był wicemarszałkiem i on wielokrotnie prowadził obrady i one niestety wyglądały wtedy źle albo bardzo źle. Był bardzo nieprzyjemny, przerywał, zupełnie inaczej traktował większość rządzącą, a zupełnie inaczej opozycję. I jeżeli tak pan marszałek Hołownia by się zachowywał, jak się zachowywał wicemarszałek Hołownia, to byłoby bardzo źle, bardzo źle. Aczkolwiek, no, ja wiem, jest powiedzenie, po złym panie jeszcze gorszy nastanie. Ale, ale mam nadzieję, że panu marszałkowi będzie głupio zapisać się w historii jako, jako bardzo zły marszałek po, tej, po tym, jak wyglądało marszałkowanie przez pana Hołownię. Mam nadzieję, że nie będzie skoków na krzyże w parlamencie, że jednak te standardy, które, które powinny być od samego początku w parlamencie, będą prze, przestrzegane, ale to pokaz, pokażą najbliższe dni. No wczoraj był pierwszy konwent seniorów prowadzony przez pana marszałka. Dosyć zimny, dosyć chłodny, no ale to bez, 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 bez żartów, które były poprzednio przy prowadzeniu tego przez pana marszałka Hołownię, ale ja nie oczekuję żartów. Ja po prostu oczekuję poważnego traktowania opozycji i poważnego traktowania Polski. Że pan marszałek Hołownia jednak będzie wymagał od rządu realizacji obietnic wyborczych w zakresie gospodarczym, bo, bo to mnie interesuje, w zakresie zdrowia Polaków, że to nie będzie tak, że za chwileczkę pan marszałek Hołownia będzie legitymizował likwidację trzydziestu procent szpitali.
Czarzasty, nie Hołownia.
Przepraszam, Czarzasty, <laughs> że będzie legitymizował to, co jest zapowiadane przez panią minister zdrowia. Tak naprawdę znowu, bo my troszeczkę w Polsce zgubiliśmy rol, rolę Sejmu, bo mamy władzę wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą. I tak naprawdę rząd ma robić to, co Sejm mu każe. A tutaj w Polsce od lat, niestety od lat, Sejm robi to, co rząd jemu każe. Więc no, taka abstrakcja niestety się u nas zdarzyła. Oczywiście to jest pokłosie tego, że mamy najgorszą, jaką sobie można wyobrazić, i to są słowa pana profesora Flisa, ordynację wyborczą. Dlatego my dążymy do zmiany ordynacji wyborczej. My jako Kukiz piętnaście, a teraz Wolni Republikanie, przynajmniej na ordynację mieszaną. I to mamy już w jakiś sposób zapisane w obietnicach wyborczych Prawa i Sprawiedliwości na tę kadencję. Niestety, niestety Prawo i Sprawiedliwość nie uzyskało większości. Polacy dali się nabrać na sto konkretów na sto dni i sto pięćdziesiąt pięć obietnic Lewicy i dwanaście gwarancji trzeciej drogi, a to trzecia droga właściwie żadnej swojej gwarancji nie zrealizowała. Żadnej. Dwa lata minęło, nic. No poza tym, że, że, że mieli marszałka.
Pa, panie, pa, panie pośle, bo ja jeszcze na koniec chciałem za, zapytać o budżet, bo wczoraj napłynęły bardzo niepokojące informacje. Wygląda na to, że nie uda się nawet tego skrajnie um, niezbalansowanego budżetu na ten rok wykonać. Tam może brakować nawet sześćdziesięciu miliardów w, w, w kasie państwowej. To już jest stan bardzo alarmujący.
Ale panie redaktorze, to nie, nie wiem, ja nie jestem zaskoczony. O tym już eksperci mówili w połowie roku. W ubiegłym roku była nowelizacja budżetu w, w listopadzie lub w październiku. W ubiegłym roku zabrakło im pięćdziesięciu miliardów. W tym roku <laughs> właśnie może się okazać, że kolejnych pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt miliardów brakuje. A w przyszłym roku, bo tam w przyszłym roku oni zaplanowali niższy deficyt niż w tym roku, po to, żeby to ładniej wyglądało, zabraknie jeszcze więcej. Tylko może trzeba coś innego powiedzieć. Jakie są konsekwencje tak piramidalnego zadłużania Polski? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zapłaciliśmy jako Polacy siedemdziesiąt miliardów odsetek. Odsetek od samego długu. W tej chwili po tych wielkich zadłużeniach, jak, do jakich dopuszcza się rząd rok w rok, my zapłacimy ponad dziewięćdziesiąt miliardów. W przyszłym roku to będzie ponad sto miliardów, a zbieramy w podatkach sześćset, niecałe pięćdziesiąt miliardów. Czyli mniej więcej za chwileczkę będziemy płacić jedna szósta pieniędzy, które oddajemy państwu na same odsetki, nie spłacając, nie, nie spłacając tego długu. Bo pan premier Tusk to jest kolejna rzecz, która rozwala Polskę. Nie wiem, czy to jest celowe, chociaż wygląda to na celowe, bo wydanie siedemnastu miliardów złotych na zakup kolei, taborów kolejowych u Francuzów zamiast u Polaków, no to pokazuje no właśnie wyprowadzanie pieniędzy z jednej strony z Polski, z drugiej strony zadłużanie Polski tak, aby kolejny rząd nie mógł nic w nic zainwestować, żeby nie było pieniędzy na nic. No, budżet Polski, budżet państwa trzeba traktować jak i budżet nasz. Oczywiście zwykli ludzie mogą zbankrutować, firmy mogą zbankrutować, a co robi państwo, kiedy bankrutuje? Podnosi podatki i skokowo zwiększa inflację. I, i to, to jest właśnie to działanie, które za chwileczkę nas dotknie. Za chwileczkę będziemy płacili skokowo więcej za, za długi, ponieważ już dwie agencje ratingowe obniżyły prognozy Polski. Za chwileczkę obniżą nie tylko prognozy, ale również wycenę. I to będzie oznaczało jeszcze większe koszty obsługi tego gigantycznego długu, długu, który jest. I dlatego podejrzewam, że pan premier Tusk robi takie igrzyska. Dlatego zajmuje się właśnie hejtem, kłamstwami, a nie...
I odbieraniem, odbieraniem paszportu dyplomatycznego Zbigniewowi Ziobrze, jakby nie było innych zmartwień.
Bo...
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Jarosław Sachajko, Wol...
Wolni Republikanie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie, do usłyszenia.